Wczoraj było 15 stopni i świeciło słońce, a dzisiaj leje, więc to idealna pogoda, żebyśmy sobie pogadali trochę o książkach. Hej wszystkim, ja jestem Diana, czasami płaczę przez książkę, czasami przez brak Wi-Fi, ale wolę płakać przez książkę niż przez brak Wi-Fi. I serdecznie witam Was na Lunarii, czyli w miejscu, gdzie gadamy sobie o książkach, K-popie, studiowaniu i trochę o życiu. Trochę mnie tutaj nie było, ale się rozchorowałam. Później miałam pierwsze zajęcia i próbowałam ogarnąć w ogóle, co się dzieje, ale to się dowiecie w innym filmie, nie będę tutaj narzekać na uczelnię. Ale teraz wracam i chcę pogadać z Wami trochę o książkach. I tak sobie myślałam nad tematem, który chcę poruszyć a propos książek. I tak sobie pomyślałam, że pogadamy sobie o książkach, które zawsze czytam, kiedy świat jest trochę za głośny. Jeżeli nie wiecie, o co mi chodzi, to już tłumaczę. Chodzi mi o taki stan w życiu, gdzie życie jest ciut trudniejsze, trochę Wam dopieka, trochę Wam się nic nie chce i uciekacie w swoje ukochane książki. Ja też takie książki posiadam, mam, regularnie do nich wracam, zawsze ratują mnie przed smutkiem, albo przynajmniej podnoszą tak na duchu, że mam siłę iść dalej przez życie i chciałam trochę o nich pogadać, bo są wyjątkowe, trochę nietypowe, jak to ja, bo tak jak wiecie, bo tego chyba nie muszę zaznaczać, każdy z nas jest inny, każdy widzi co innego w książkach i każdego co innego porusza i to, myślę, jest najpiękniejsze w książkach. No ale chyba możemy zacząć bez zbędnego przedłużania. Więc pierwsze książki, specjalnie mówię książki, od których chcę zacząć, to jest cała twórczość Reginy Brett. Wiecie, ja Reginę Brett, właściwie jej książkę, poznałam przez moją przyjaciółkę, która miała ją na półce i powiedziała: przeczytaj i zobaczysz, bo ona też chciała, a nie była taka pewna, więc dała mi jako pierwszej, żebym się przekonała, o czym to jest. I to jest autorka, której książki zawierają 50 lekcji życiowych i są przeróżne tam te tematy poruszane. Regina pisze o swoich doświadczeniach, o doświadczeniach swoich przyjaciół, rodziny, znajomych lub czytelników, którzy jej wysyłają swoje historie, ponieważ ona była dziennikarką, była, bo już nie jest, ale pracowała jako dziennikarka przez bardzo długi czas i dzieli się swoimi doświadczeniami oraz przemyśleniami na różne tematy. Ja przeczytałam jej Kochaj, Jesteś cudem, Bóg nigdy nie mruga, Bóg nigdy nie mruga 2 i jeszcze jedna, o której pamiętam, Mów własnym głosem, przeczytałam na pewno. I te książki mają 50 lekcji w sobie. I można je czytać tak, jak ja robiłam to przez cały czas, od deski do deski, czyli od pierwszej do drugiej. Ja też czasami, gdy jest mi ciężko, sobie je losuję. I wiecie, Regina to jest taka autorka i tak pisze, że macie wrażenie, że jesteście z przyjaciółką albo z blisko dla Was osobą na jakiejś kolacji, na jakiejś kawie i ona Wam po prostu, wiecie, udziela rad na podstawie własnego doświadczenia albo na podstawie historii kogoś innego. I naprawdę daje to do myślenia i podnosi tak trochę na duchu, że jednak Da się przejść przez wszystkie trudności w życiu bez jakiegoś większego trudu. Trud zawsze jest i zawsze będzie, bo gdyby człowiek nie miał problemów, to by było nudno. Jednak ona daje taką nadzieję, że to nie jest koniec świata i można przejść przez wszystko. Albo spojrzeć na coś z innej perspektywy, albo zmienić podejście. I to jest mega super to, co ona robi w tych książkach, ponieważ daje takie przestrzeń do myślenia i zastanowienia się nad własną sytuacją i nad własnymi myślami, gdzie leży źródło problemów, albo gdzie w ogóle, czy jest jakieś źródło problemu, czy można w ogóle jednak robić coś inaczej, albo zastanowić się, czy człowiek o siebie dba, a to chyba jednak jest najważniejsze. Więc jej książki zawsze, kiedy mam taki życiowy kryzys, do nich wracam, zawsze biorę jakąś randomową, randomowo ją otwieram i sobie czytam. Czasami, gdy jest mi naprawdę bardzo trudno, to po prostu ją czytam od deski do deski, żeby poczuć się lepiej i zawsze działa. Czytałam już je po kilka razy, nigdy nie żałowałam, więc jeżeli chcecie, to bardzo polecam Wam tę autorkę. Na pewno się nie zawiedziecie, ja się nigdy nie zawiodłam. Kolejnym autorem, do którego zawsze lubię wracać, to jest Rick Riordan i jego seria o Apollinie, Apollo i boskie próby. Ja powiem szczerze, seria o Apollinie uratowała mnie właściwie w trakcie, uratowała mnie od zastoju czytelniczego. Miałam wtedy bardzo długi zastój czytelniczy i nie czytałam od miesięcy, aż w końcu zobaczyłam, że istnieje taka książka jak Apollo i boskie próby, Ukryta wyrocznia. I postanowiłam ją kupić i przeczytać. I to była najlepsza decyzja w tamtym momencie, jaką mogłam podjąć, ponieważ się tak wciągnęłam w losy Apollina. Ogólnie Apollin to jest mój ulubiony bóg grecki i no cóż, teoretycznie jestem jego siostrą, chociaż rzymską, bo Diana była boginią rzymską, ale nieważne, mi zawsze było bliżej do Grecji niż do Rzymu. Podziwiam Ricka Riordana, jak on życiowe po prostu wzorce rodziców i ogólnie życia potrafi zmieścić w książce fantastycznej o bogach greckich i jak pokazuje, że nawet Bóg może być kiepskim rodzicem. Ares jest kiepskim ojcem, jest Apollin, który też był kiepskim ojcem, jest Zeus, który jest tragicznym ojcem i że on to wszystko pokazuje i pokazuje to totalnie inaczej, że każdy ten ojciec, każdy ten rodzic jest zupełnie inny i też jest kiepski z jakiegoś innego powodu i to działa i jak to działa na ich dzieci, na herosów boskich. I to jest niesamowite i zawsze jak to czytam, jak do tego wracam, czy do Percy'ego, czy do Zagubionego Herosa, czy właśnie do Apollina, to za każdym razem robi to na mnie tak piorunujące wrażenie, jak to jest pięknie pokazane, że tam jest coś głębszego niż tylko Apollo, który stracił swoje boskie moce i musi robić różne rzeczy, żeby tylko przetrwać. Ja pamiętam, że jak czytałam Apollina, całe 5 tomów, trzeci i ostatni tom zrobiły na mnie takie najmocniejsze wrażenie, gdzie ja się nie mogłam pozbierać. I pamiętam, że Po trzecim tomie, czyli po Labiryncie, nie potrafiłam przejść do życia codziennego i czytać czwartego tomu przez dłuższy czas. Nie potrafiłam wziąć tej książki do ręki, bo ja się bałam, co będzie dalej. A jak zakończyłam całą serię, czyli skończyłam czytać piąty tom, to nie mogłam kompletnie wziąć się za coś innego, po prostu mnie serce bolało. Było tak piękne to zakończenie. Oczywiście nie chcę Wam spoilerować, o co chodzi, ale było tak piękne to zakończenie. Tak się wzruszyłam na koniec tej książki, że do tej pory, jak chcę po prostu pozbyć się jakiegoś zastoju czytelniczego albo przeczytać taką komfortową dla mnie książkę, to właśnie wybieram najczęściej Apollina i któryś z tomów. Najczęściej kończy się na pierwszym, nigdy nie odważyłam się zrobić rereadu całej serii po kolei i nie wiem, czy ja bym to przeżyła. Jeżeli słyszycie jakieś dziwne dźwięki w tle, to wiedzcie, że to jest mój pies, który kocha chodzić po całym domu, jak nagrywam i zbierać atencję, prawda? Tak jak mówiłam, nigdy nie odważyłam się zrobić rereadu całej serii i obawiam się, jakby to wyszło. Jednak może kiedyś się odważę i zrobię to, chociaż nie gwarantuję, że to będzie jakoś super szybko, bo nigdy piątego tomu nigdy nie przeczytałam drugi raz i obawiam się mojej reakcji, chociaż może zrobię kiedyś jakiś maraton. Jednak ta historia i ci bohaterowie i wszystko, co się działo po drodze od Percy'ego Jacksona do Apollina przez olimpijskich herosów, było dla mnie ogromnym po prostu bagażem emocji i tego wszystkiego, co tam się dzieje po drodze. Więc jeżeli szukacie też takich też zabawnych, to nie jest tak, że tylko tam jest ciężko, ale sceny, humor Apollina, Dionizos, który jest po prostu cudowną postacią w tej całej serii, to serdecznie Wam polecam. Wiecie, ja nigdy nie ukrywałam ogólnie, że kocham kryminały. To jest jeden z moich ukochanych gatunków, których czytam po prostu non-stop. Bardziej niż fantastykę, bardziej niż romanse, to ja w ogóle nie czytam, to już wiecie. Ale jeżeli miałabym wybierać coś, co czytam najwięcej i z czego mam na półkach najwięcej, to są definitywnie jednak kryminały. Po Agatę Christie, po Remigiusza Mroza, po inne, które czytałam randomowo, czyli raz przeczytałam Katarzynę Bondę, Puzyńską mam też na półkach, ale jej nigdy akurat nie czytałam. To moim ukochaną postacią, jeżeli chodzi o świat kryminałów, jest Sherlock Holmes. I ja niejednokrotnie, jeżeli ktoś mnie pyta, jaki jest mój ukochany autor, oprócz Wujciarika, to jest oczywiście Arthur Conan Doyle. A właściwie to Sir Arthur Conan Doyle. I ja, jeżeli chodzi o moją przygodę w ogóle z Sherlockiem, to najpierw oglądałam serial. A ten serial oglądam zawsze do nauki. I jeżeli się zastanawiacie, jak to możliwe, to opowiem Wam w innym filmie, to czekajcie. Jednak zawsze oglądam Sherlocka, kiedy chcę się uczyć. Ogólnie postać Sherlocka w moim życiu była gdzieś tam zawsze. Gdzieś tam się zawsze słyszało, zawsze gdzieś tam słyszałam, że był ktoś taki jak Sherlock Holmes. No i że był detektywem, bardzo takim popularnym. I chodziło też o to, że wiedziałam i jakoś ten świat kryminalny, kryminalnych zagadek w moim życiu był od zawsze, odkąd byłam mała, no i wiedziałam, że ten Sherlock Holmes gdzieś tam jest. No i w końcu wyświetlił mi się serial Sherlock Holmes, a że ja wtedy nie miałam nic do roboty, to obejrzałam i ja się po prostu w tym serialu zakochałam, w tych postaciach, wszystko. Oglądałam te sezony oprócz czwartego. Czwarty obejrzałam tylko raz i do niego nie wracam. Po kilkanaście razy i ja nigdy nie żałuję, jak do tego wracam, to jest najlepszy serial. No i moja kochana przyjaciółka, miałam urodziny i kupiła mi całą serię książek o Sherlocku Holmesie w tym pięknym wydaniu serialowym właśnie. I ja czasami, kiedy potrzebuję takiego powrotu do lektur, gdzie bardzo kocham i właśnie potrzebuję czegoś, co już znam, z czego wiem, co się spodziewać, to zawsze wracam do Sherlocka Holmesa i do któregoś tomu. Po prostu sobie wybieram też randomowo i sobie czytam. Uwielbiam te zagadki, uwielbiam myślenie Holmesa, jak on to robi, jak on się domyśla, kto, jak on rozwiązuje te sprawy. Uwielbiam Watsona, który tam chodzi za tym Sherlockiem i on non-stop się dziwi, jak on to robi, chociaż dla niego to już w pewnym momencie nie jest dziwne. Więc to są książki, które ja po prostu ubóstwiam, kocham i są dla mnie bliskie. Trochę dziwne, bo to są jednak kryminały, tam <laughs> ludzie umierają, a ja mówię, że są dla mnie komfortowe. No są, bo po prostu kocham tą postać, kocham samego Sherlocka i to wszystko, co się dzieje po drodze i kocham jego umysł, który po prostu jest niesamowitym. Chociaż <laughs> jestem ciekawa, czy jak ktoś z Was czytał Sherlocka albo chociaż oglądał serial, to że też próbowaliście rozmyślać tak jak Sherlock, bo ja próbowałam i to jest strasznie trudne w ogóle. Co prawda, z tego co się słyszy, to Arthur Conan Doyle w ogóle nienawidził Sherlocka, zresztą po to, a chociaż nie będę Wam spoilerować. W każdym razie nienawidził Sherlocka i on bardzo był taki, że bardzo prześladowała go ta postać i w ogóle tam w Anglii jak pisał i żył, to straszne rzeczy się działy, jak był ten Sherlock popularny. No ale nie dziwię się, że był aż tak popularny, bo to jest dla mnie, to jest geniusz. Sherlock i Arthur Conan Doyle, że w ogóle wymyślił coś takiego. Dlatego trochę się dziwię, znaczy nie dziwię się, że były aż takie problemy wtedy. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to trochę poczytajcie o historii Artura Conan Doyle'a. To jest naprawdę niesamowita historia i samego Sherlocka, i jako postaci oraz samego autora, który no przeszedł co przeszedł przez swój talent pisarski, <laughs> że tak powiem. No dobra, no i skoro zaczęliśmy gadać o kryminałach i ogólnie o <laughs> kryminalnych sprawach, no to tutaj nie widać tego, ale musicie mi wierzyć na słowo, nawet trochę Wam pokażę. Jest ogromny zapas książek Agaty Christie. No i teraz co z tą Agatą Christie mi powiecie? Ano, już Wam tłumaczę. Z twórczością Agaty Christie ja się spotkałam przez totalny przypadek, ponieważ chciałam przeczytać jakiś kryminał i poszłam do Empiku. No i zobaczyłam te piękne wydania właśnie Agaty Christie. Ja wtedy nie wiedziałam, kim ona jest i nie wiedziałam, kim jest Herkules Poirot. Ja totalnie o tym nie wiedziałam. No i kupiłam jedną randomową, to była Rendezvous ze śmiercią i przepadłam. Pokochałam po prostu Herkulesa Poirot i to, jakim on jest genialnym detektywem, jak on wykorzystuje psychologię do rozwiązywania zagadek, a nie samą dedukcję i ślady stóp, tak jak to robił Holmes. Kto czytał, ten wie, że w Poirot w tych częściach jest nawiązywanie do Sherlocka Holmesa i to zawsze tak mnie bawi i rozczula, że tam to właśnie jest. Tych dwóch bohaterów tak totalnie się różni, że tutaj mamy umysł, totalnie, fakty, ślady, ślady stóp, poszlaki, a tu mamy głównie psychologię, umysł i szare komórki, jak to mówi Herkules Poirot. I jak niesamowici są ci dwaj detektywi, jak oni się różnią, a jak oni są niesamowicie skuteczni w jedną i drugą stronę. Jak to jest niesamowite. I wiecie, też humor Poirot też bardzo mi się podoba. I bardzo po prostu uwielbiam, kiedy on tak gada o tych szarych komórkach, a ten jego przyjaciel, już nie pamiętam, za każdym razem zapominam tego nazwiska, się denerwuje, że on nic nie robi, tylko siedzi na fotelu i myśli, a on właśnie wszystko rozwiązuje w jednym po prostu posiedzeniem takim dłuższym. I to jest niesamowite, jak on to wykorzystuje w rozmowach, jak on bada ludzi samą rozmową, trochę tak psychologicznie, a ja studiuję psychologię, więc wiecie, że na mnie to robi wrażenie, jak to jest niesamowite. Dla mnie takie wielkie wow, że ktoś mógł wymyślić coś takiego, że Agatha Christie w ogóle wymyśliła te wszystkie zagadki i to, jak ona wykorzystywała tą psychologię do tego, żeby pokazać, jak to robi Poirot. W ogóle śmieszne jest to, nie wiem, czy wiecie, to Wam powiem. Christie, jak nienawidziła tak myć naczyń, że wtedy wpadała na jakąś historię, żeby pisać w ogóle książki. To jest niesamowite i mam coś z nią wspólnego, że też nienawidzę myć garów. To jest dla mnie po prostu katorga, więc może powinnam wykorzystywać ten trik do Agaty Christie. Więc te historie są makabryczne pod tym względem, że tam jednak umierają ludzie, bo to jest kryminał, że tak powiem. Herkules Poirot próbuje rozwiązać sytuację, jak rozmawia z ludźmi i te czasami to, co on mówi, jest tak głębokie, że to uderza. Ja pamiętam, jak czytałam Zerwane zaręczyny i jak ja bardzo przeżywałam tę książkę emocjonalnie i to, jak Poirot tam uderzał w cudzysłowie oczywiście, w jedną bohaterkę, to było dla mnie tak niesamowite, że długo nie mogłam odejść myślami od tej książki. Że tam coś jest więcej niż tylko ta zagadka kryminalna, że tam człowiek jednak widzi, człowiek dosłownie widzi człowieka, że tak powiem, widzi coś więcej niż samą zbrodnię. Coś, co Arthur Conan Doyle nie robił, tam chodziło tylko o rozwiązanie zagadki, to tutaj mam wrażenie, że Christie czuła człowieka i psychikę i to, co doprowadziło do zbrodni na przykład i z jakich powodów. To jest taka różnica między tymi dwoma i to jest dla mnie niesamowite. I jeden, i drugi jest genialnym detektywem i jest po prostu niesamowita zabawa podczas czytania. No i takimi ostatnimi książkami, moim niedawnym odkryciem, znaczy niedawnym, no rok temu na pewno, odkryłam te książki. To jest oczywiście Mateusz Glen i Ciotka. Ciotka po prostu wygrywa wszystko. Czytałam Boże Beata, czytałam Dejta Spokój i teraz jestem w trakcie czytania Na litość boską. I ja się genialnie bawię za każdym razem, jak czytam kolejne przygody ciotki. Jakie to jest niesamowite. W ogóle jestem pod pełnym wrażeniem, że takie filmiki na TikToku potrafią stworzyć takie coś, co ja czytam, że taka historia w ogóle może powstać, że to jest od jednego pomysłu zaczęła się cała historia w ogóle książek. To jest niesamowite i przez to, że to jest no powieść komediowa, więc do tego trzeba podejść z przymrużeniem oka, jest niesamowite, bo uwielbiam te postacie, uwielbiam denerwującą się ciotkę, to Boże Beata, no dej ta spokój, to jest niesamowicie, mnie to tak odpręża. To jest taka seria, gdzie naprawdę człowiek nie myśli, tylko po prostu się świetnie bawi i jest genialną rozrywką, to ma bawić, to ma po prostu, macie się tam czuć dobrze, zabawnie, może trochę cringe'owo w niektórych momentach, ale to ma właśnie takie robić. To nie ma być głęboka lektura, gdzie trzeba pisać wypracowania do szkoły. To po prostu ma Was bawić i ja jestem wielką fanką i za każdym razem jak pojawia się nowa część, a mam nadzieję, że pojawią się kolejne, ja czekam po prostu z utęsknieniem na kolejne przygody ciotki i mam nadzieję, że kolejne niedługo się pojawią. Tak jak mówiłam, jestem w trakcie czytania Na litość boską, jeszcze jej nie skończyłam, jestem chyba na 50. stronie, może tam 50. któreś, ale uwielbiam, już mi się bardzo podoba, jestem zakochana znowu, jestem ciekawa, jak to się skończy. A więc tak wyglądają moje książki, które czytam, kiedy życie jest totalnie za głośne. Jestem ciekawa, czy chcielibyście którąś z tych książek przeczytać i zobaczyć, czy Wam pomogą w takich momentach. No i też jestem ciekawa Waszych książek na takie momenty, kiedy życie jest za głośne i chcecie trochę je uciszyć. Możecie mi wszystko napisać w komentarzu, ja oczywiście wszystko przeczytam, bo jestem bardzo ciekawa i może też wykorzystam. No i co? Serdecznie Was zapraszam na Instagrama, na TikToka, na Goodreads. Zaobserwujcie mnie, zobaczymy, co tam czytacie. I widzimy się chyba niedługo w kolejnym filmie. Także trzymajcie się i cześć. No to kurtyna.
No to.